Pyza zwiedza świat. Spójrzcie. Idzie sobie. Idziemy sobie na spacer. Pyzulka. Nie za, nie za daleko idziemy. O! Tamto bądź ostrożna. A, ty do siku przyszłaś, tak? Czy, czy mi się zdaje tylko? Dobra, nie będziemy jej przeszkadzać. Wracamy powoli. Ona też pewnie wróci. Pokażę wam to. Wywrócę się. I zobaczymy, czy Pyza wróci za nami. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Pyza wychodzi. I chyba biegnie do nas. Ktoś chyba biegnie do nas. Spójrzcie. Przyjdzie czy nie przyjdzie? Przyjdzie czy nie przyjdzie? Pyzulka. Kochana. Misia. Jak się cieszy. Ona jest śmieszna. No. Moja kochana.